Yeah, ludzie zmieniają tą rzeczywistość. Ja zmieniam siebie w rzeczywistości. Yeah, ludzie zmieniają tą rzeczywistość. Ja zmieniam siebie w rzeczywistości. No i piszę jakby słowa widmo, gdzie mogę tylko siebie ugościć. Pozostawię pierwsze lepsze słowo w szafce. Znowu w szyku otwieramy razem flaszkę. Znowu udajemy, że niby jak dawniej. Serce mam z kamienia, bo po prostu łatwiej. O, o. Czasem zamknąć oczy na najszczerszą prawdę łatwiej. O, o. Czasem poczuć dotyk siebie, schować mantrę, gdzie dalej zamknięty na tę sytuację. Jestem ja niepewny, czy na dobre, na złe mi to wyjdzie w końcu. Powiedz mi naprawdę, bo mam tego dosyć, siebie nadal pastwię ja. Wow, miałem być tylko chłopcem, co kocha wakacje. Wow, a gdy nadchodzi czerwiec, jakoś nagle strasznie mi, jakoś dziwnie nagle szare wypełniają dni. I nie czekam na dobranoc, ja już nie czekam na to dziś. Wow, i nie czekam na dobranoc, ja już nie czekam na to dziś. Moje oczy wypełniają tylko słone łzy. Z jednej strony się kochają, z drugiej czują wstyd. Monumentalnie wedle tego sobie zmieniam dryg. Ten kwiat jabłoni jeszcze wyda dużo jabłek. Się oddaję muzyce, nieważne jest parę liczb. Jak nawet małe kocham, poczekam bez zmartwień. Bez zmartwień.